Przeprowadzamy pierwszy etap pielęgnacji najstarszego drzewa naszego miasta, Lipy Powstańców z nazwy własnej, która była posadzona po powstaniu styczniowym w 1863 roku na mogile powstańców styczniowych właśnie tu przy kaplicy na Starym Cmentarzu. No i robimy takie cięcia kosmetyczne, które mają na celu doprowadzić do tego, żeby nie wytwarzała suchych gałęzi w przyszłości w takiej ilości, lekko odciążyć koronę, żeby była bezpieczniejsza. No i to jest pierwszy etap, tak jak mówiłem, tej pielęgnacji, a w kolejnych miesiącach będziemy prowadzić kolejne prace mające na celu zwiększenie bezpieczeństwa jeszcze, że między innymi będzie ona zapięta na stalowych linach do wmurowanego w ziemię pylonu, czyli takiego metalowego słupa. To zabezpieczy ją to przed upadkiem na kaplicę.
Proszę powiedzieć, kto wykonuje tę pracę?
Pracę wykonuje firma Arbortech, czyli Karol Mikulski ze Skarżyska Kamiennej, widoczny na drzewie.
Proszę powiedzieć, w jakim stanie jest to drzewo?
Ona jest w tej chwili nadwyrężona już zębem czasu, ale nadal bardzo dobrze rokuje i przy tych zabezpieczeniach, które będą poczynione, to ona dalej będzie spokojnie sobie żyć tutaj.
A takie drzewo ile lat może rosnąć, jeżeli będzie dobrze pielęgnowane?
No, jest to lipa drobnolistna. Najstarsza w Polsce lipa drobnolistna, rosnąca w Cielętnikach, ma grubo ponad 500 lat w tej chwili. Także nie chcę mówić, że akurat ta będzie tyle żyła, bo jest może w gorszym stanie niż inne w tym wieku będące w Polsce, ale spokojnie myślę, że ponad 300 lat jest w jej przypadku do osiągnięcia.
Jaką funkcję drzewa też na cmentarzach mają, nie tylko taką estetyczną?
Przede wszystkim, może to jest zbagatelizowane, one odpowiadają za mineralizację zwłok. Przez to, że korzenie drzew znajdują się w tym środowisku cmentarnym, że one zwiększają bioróżnorodność biologiczną na tyle, że mikroorganizmy są w stanie szybciej rozkładać te ciała po pochówku. One także osuszają wilgotne kwatery, tak jak w przypadku cmentarza starego, to cały sektor D i wszystkie te obszary znajdujące się wokół grobu żołnierzy, od wejścia tam od strony Leszka Czarnego, to są tereny podmokłe i w związku z tym, że tam drzew w tej chwili tyle nie ma, to te tereny są zalewane. My byśmy chcieli tam te nasadzenia odtworzyć na tyle, żeby tam było sucho, żeby stopą suchą można było przejść podczas roztopów. No i wielką nadzieję wyrażam, że użytkownicy grobów tutaj nie będą niszczyć tych naszych nasadzeń, bo do tej pory tak to wygląda niestety, że ludzie te młode drzewka wyrywają, łamią. No i poza tym, jeśli mówimy o walorach drzew cmentarnych, no to trzeba jeszcze wspomnieć o tym ocienieniu, czyli No niestety, gdy nie ma drzew na cmentarzu, tak jak te nowe sektory na cmentarzu nowym, no to wejście latem na te cmentarze wiąże się z tym, że człowiek jest cały spocony i właściwie ciężko tam wytrzymać od tego, że te płyty nagrobne się tak nagrzewają, tam jest strasznie sucho i gorąco wtedy.
No jest to kompleksowa pielęgnacja połączona z inspekcją wiązań starych, z zabezpieczaniem ubytków, no i generalnie prześwietlenie korony, usuwanie niepożądanych gałęzi, takie zabiegi mające na celu poprawienie bezpieczeństwa i poprawienie stanu drzewa.
Proszę powiedzieć, pan jak wszedł na drzewo, co się okazało? Chyba taka dobra wiadomość, że jest w lepszym stanie niż się państwo spodziewali.
Tak, tak. Z dołu niestety nie wszystko widać na pierwszy rzut oka i trzeba takie badanie wykonać na drzewie, ponieważ po poprzednich cięciach mogły powstać różne rany, ubytki niepożądane, które zagrażały bezpieczeństwu tutaj użytkowników. No ale okazało się, że są w bardzo dobrym stanie, nie ma zbyt dużych ubytków jakichś zagrażających, wystarczy je zabezpieczyć i myślę, że lipa jeszcze będzie stała długie, długie lata.
Dzisiaj tylko ta praca będzie wykonywana, czy na dłużej będzie wykonywana?
Tak, no dzisiaj mamy już zaplanowaną tą lipę, ponieważ jest dość duża i no zejdzie z nią sporo czasu, także jest to praca taka, bym powiedział, dość czasochłonna, tak, bo to jest wybieranie poszczególnych gałęzi, kształtowanie tej korony, także no musi być to zrobione dokładnie i no też Ernest nie daje tutaj <laughs> za bardzo jakby szerzej poszaleć, tylko tak jak musi, tak jak on każe, tak jest, tak musi być zrobione i dlatego czasami się to troszeczkę przedłuża.
Pewnie ciekawi też mieszkańców, z jakim sprzętem pan na to drzewo wchodzi, bo jest pan dobrze uzbrojony.
No tak, do tej pracy trzeba mieć porządny sprzęt atestowany, przeznaczony do tego typu prac. Jest to sprzęt, połączenie sprzętu alpinistycznego i arborystycznego. Są to specjalne przyrządy do pracy na drzewach. No jest to praca ryzykowna i osoby takie, które pracują na drzewach, muszą mieć specjalne uprawnienia i no, pracować pod okiem też kogoś, kto to nadzoruje tę pracę na pomnikach przyrody.